A ja poprosiłam o dodatkowe łóżko i też właśnie dzwoniłam, żeby się dogadać i celowo używałam hiszpańskiego, a nie angielskiego.
Dogadałaś się?
No pewnie. Nawet pan powiedział, że jest bliziutko, że śniadanie serwują, ale mam bardzo bliziutko, jak tylko zejdę ze schodów w dół, to mam bardzo blisko restauracji, gdzie są bardzo dobre śniadanka.
Gratuluję.
Dziękuję.
Gratuluję.
<laughs>
To jest przyjemne uczucie, co nie?
No.
Jak ja dostaję faktury na przykład, to też zaczynam czytać je już po hiszpańsku.
No.
Bo były w dwóch językach, po angielsku i po hiszpańsku. I
Szybciej idzie.
stronę do rezerwacji tak zwanych tee time'ów w tych klubach golfowych też zaczynam oglądać po hiszpańsku, nie po angielsku.
A jak długo się uczyłaś angielskiego?
Życie.
To
<laughs> Znaczy, no, w liceum, na studiach, w szkole podstawowej rodzice mnie tam wysyłali, no to tak
A hiszpańskiego jak długo się uczysz?
Tak, no to
teraz od lutego.
Boże, jakie to jest fajne, miód na moje uszy. Dobra, Małgosia, teraz ty wybieraj.
¿Has viajado este año? Sí, he viajado a España
Sí,
este año.
Alicante, no?
Sí. I też się dogadywałam, także <laughs> było to super uczucie.
Dogadywała się w Alicante.